Sprawdzamy szkody po tej ulewie. Co nagrałem zeszły odcinek?
A co ty, a właśnie, a kiedy wróciłem do domu? Znaczy?
Nie wiem.
Tak będzie powiedzieć?
Możliwe. Już zaraz powiedz mi się odpada.
Tylko, że coś nie co robić, nie?
Chodźmy zobaczyć plac za... O kurde. Ej, jezioro totalne.
A. A chcesz zobaczyć, jak było wtedy, kiedy ja byłam? Znaczy?
O kurde, nie.
Ja przecież ty przychodziłaś ten...
O.
E, to tutaj było. Tak.
Fajnie, nie.
Ale nie, on był bardziej, w sensie, że tutaj już był zalany. Zobacz tu.
A.
Tutaj zobacz.
Wiem, Boże, jaki syf. Syf totalny na, na rok czyszczenia.
Jak robić ja?
Nie no.
O chuj! To jest ta kupa, to jest ta, ta woda z tej toja.
Co? Nie, to nie jest ta woda.
Śmierdzi.
To śmierdzi od to.
Teraz się fajnie będzie bawiło w apokalipsy.
Ła, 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 ła. Jo. O kurde.
A my nie idziemy tam? My nie robimy kolejnych apokalips? Powodzi?
Po prostu typowa apokalipsa.
Powodzi.
Ale na serio, nowa. O kurde, pompa pękła. To jest pompa yy, dopuszczająca wodę. Z niej możliwe, że się trochę coś wylało.
Jak? Jak? Co się stało?
Pękła ta pompa. Możliwe, że się wylało.
Gdzie?
No ta biała.
Nie, nie pekła. Nie pekła.
A, na pewno jesteś pewny?
Rok czyszczenia to
Samochód.
pełny samochód jest już pod wodą.
Ale, a może jakieś dzieci sobie z... Co to jest? Nie, no zostaw. Może jakieś dzieci, dziecko potem będzie szukało i się umierało.
No dobra. To tam.
Spadł, no kurde, no ty. Mam mokre już spodnie?
Nie?
Dobra, to chodźmy. No ale no to naprawdę dużo czyszczenia. Ale pracy muszę. I pomyśl sobie, to wszystko pływa po całym grodzisku ta kola. Ta kola, ta kola pływa po całym grodzisku. I pomyśl sobie, ile kory muszą teraz ludzie odsadzać.
Przecież to będzie zdrowo, nie wiesz.
Dwie i pół godziny temu to się stało.
Ja, ja już byłem. Deptak, jedna część deptaka to mi sięgała do kolan.
Wiem. Deptak y, ekstra zalany, widziałem w internecie.
No. Widziałeś w internecie?
No.
Rzucałem już ludzie.
Co?
Znaczy ja tam byłem, wiesz, osobiście. I, i tam w jednym miejscu zalało mi jeszcze dotąd jakoś.
Przy aptece. Przy aptece? Czy gdzie?
E, tam się jak... No tak szedłem do ten targu, to był taki moment, jakiś taki straszny dół, gdzie się wywaliłem.
Przy naszej szkole? Czy
Nie. O, też będzie padać.
będzie padać, to raczej tak szybko nie przyjdziemy. Dobra, przeżyjemy, ukryjemy się i czekamy pałę.
A, będziemy biec.
Albo będzie... I będzie woda do...
Albo nie powinniśmy się oddalać, bo te chmury w jakimś wyglądają.
A wyglądają mi na zwykłe chwilowe deszczówki.
No bo podobno miało piętnastej padać. To godzina?
siedemnaście po piętnaście.
Ha. A tędy?
No co?
Rozciągłą.
No co z tego? O kurna mać!
O, to ja tutaj też byłem, ja tutaj też byłem. Tutaj też zalało.
Idziemy przez dole. Okej, za to, za to dajcie lajka subowi. Dziękuję. Za to jak przez to przejdziemy.
O. A tutaj przez chodnik.
Czemu? W sumie... No chodź. Już trochę wyschło.
No.
O trzynastej dwadzieścia do. Idealnie tutaj będzie. Nie, nie mam. Kurde, głęboko tu. Tak.
Tam, tam było głęboko dopiero.
Czekaj. Nie mam.
W środku się
Eee!
skrzyżowanie to.
A skrzyżowanie oczywiście dla kajaków,
A ja tu, tu jest.
zestawów, które wypłyną sobie.
Zostało. Coś tak dziwne.
Kurde, wiatr, wiatr zawieje, to zimno, prawda?
Nie.
Ej, ale kurde, poczekaj, bo tutaj są prace remontowe. Tutaj możemy w dziurę jakąś depnąć.
No to co? Dobra, chodź.
O kurde, uważaj. Jedną nogą najpierw. Uważaj, bo możesz wpaść ciągle w jakąś dziurę. Co ty? Czemu ty tak? <laughs> Wielkie kroki. Ja idę tak, jak ty idziesz. A co już nie można? O, jest. <laughs> Oj. Kurde, ale jakie szkody u nas na osiedlu.
Nie będą wtedy. Tysiąc złotych? Nie, pięć, nie, dziesięć tysięcy?
Milion.
Jak milion? Milion złotych?
Zna zależy gdzie. W jakiej okolicy.
E, w całym Grodzisku, w całym.
Czy w gminie Grodzisk? W gminie milion.
A tutaj tylko w tej okolicy naszej Grodziska Mazowieckiej.
trzysta pięćdziesiąt tysięcy.
Dużo.
Ale milion przez te, przez te hale zburzone. W sumie nawet może dwa miliony.
Łe.
O, nie wiesz, no te hale w Kozerkach.
A.
To jest gmina. Czekaj, ja tu co chwilę się upewnić ile wody.
A wiesz też, że mogło być jakieś brudne, bo ostatnio ten. Widziałem, jak jakiś typ dosłownie sika do niej. I to nie jest żart.
Wiem. Niestety, ale my umyjemy nogi. Ja myłem nogi, jak byłem potem.
Ja... Ja nie wiem, bo... No bo przecież tak się wychodzimy. O nie, ja już widziałem, że będzie wiatr, że będzie padać. Najwyżej co, będziemy szybko biec?
Nie. Sprawdź, sprawdź radar.
No ale pokazała mi, że ma padać coś właśnie.
Nie, sprawdź radar, sprawdź radar. Tak ma mi wygląda totalnie jak tamta. Sprawdź radar.
Może wiesz to, chodźmy już tak na Bałtycką i ja będę patrzyła radar, no bo jak to będzie to samo, to
Ale nie, to jest jakaś godzinka, za jakąś godzinkę.
o siedemnastej ma padać podobno.
Zobaczmy. Ale porządna burza.
A to masz ten? Tą aplikację?
Tak właśnie ta. Dobra, no.
Przewinę. pięćdziesiąt.
Weź kliknij dziś.
Hmm.
Dobra, zobaczmy. Ale jak tam w Polsce coś się dzieje. Przez Radom będzie przychodziło.
Ale nie, nie, będzie u nas spadać, będzie u nas padać, ale może nie burza. A więc nie oddalajmy się może za daleko. A umiesz pływać?
Tak.
A, A właśnie, zobaczmy, czy żabka jest zamknięta.
Przecież... Ej, no właśnie. W tako, taki deszcz. Tutaj nie ma wielkich prac na montażu, jakby co. Tu dziurę kopali, tu dziurę kopali, na samym końcu. Mam mokre spodnie?
Tak.
Bardzo? O kurde.
Ała.
Oj, coś tu jest dziura. Jest dziura, jest dziura. A nie, tutaj przecież cegły ludzie wysypy. Tutaj jest zbiorowisko cegieł.
O kurde, tutaj była dziura.
Dziura była? O kurde, ja się boję tędy chodzić. Tutaj w trakcie roboty chodnika. I w ogóle chodzimy tak troszkę jakby nielegalnie. Znaczy...
O kurde, zapadłem się pod tym błocie.
O! Totalnie zbiorowisko. Cegieł. O, a długa droga tylko nas czeka. Wejdziemy sobie na chodnik i trochę pobiegniemy jak możemy i teraz... Kurde, czemu w Grodzisku nie ma wypożyczalni kajaków na drodze?
Kurde, szkoda, no szkoda.
No, by były kajaki, na przykład tutaj trzy kajaki za na przykład pięć złotych jeden.
Nie no właśnie, jakie by była taka stuwa. A ty, a ty nawet było tak.
No.
Myśmy kupili, ciągnęli.
A nie, tutaj już nie chodź. Dobra, to, to jest koniec. Czekaj. Ryzykuję wchodząc do, do, do ulicy. Okej, nie jest źle. Ej, ale jest porządnie. O nie, zobacz. Kogoś ładny ogródek. Ej, czemu takie bąble tam lecą?
Nie wiem, w całym Grodzisku tak widziałem.
Dobra, to ja chwilowo kończę się.
No właśnie, bo jeśli